Teraz o sytuacji w Ukrainie, o tym, na jakim etapie jest ta wojna. Już teraz porozmawiam z generałem Tomaszem Drewniakiem, byłym inspektorem sił powietrznych, Fundacja StratPoints. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
W okolicach Nowofedoriwki na Krymie, gdzie mieści się rosyjska baza lotnicza, doszło do kilku wybuchów. Rosyjski resort obrony twierdził, że zdetonowano kilka sztuk amunicji lotniczej. Kreml zaprzecza, by doszło tam do jakiegoś ataku. New York Times twierdzi, że za wybuchami stoją siły ukraińskie. To pana zdanie, panie generale, kto stoi za tymi wybuchami? Rzeczywiście siły ukraińskie zaatakowały tę rosyjską bazę lotniczą na Krymie?
No, ciężko jednoznacznie powiedzieć, bo te informacje są sprzeczne, ale według tego, co robi Ukraina od jakiegoś czasu, to bardzo skutecznie nauczyła się od Rosjan działalności zielonych ludków, którzy Rosjanie w roku 2014 bardzo skutecznie zielonymi ludkami operowali, a dziś operuje nimi Ukraina. Nie ma żadnego dowodu na to, że to zrobili Ukraińcy, bo przecież nie było żadnego ognia, żaden samolot nie przyleciał, ale nagle coś wybuchło. Więc myślę, że tutaj Ukraina, tak jak powiedziałem, opanowała operacyjnie teorię zielonych ludków i dzisiaj Rosjanie odczuwają na własnej skórze, jak te zielone ludki w cudzysłowie działają.
Panie generale, jeżeli rzeczywiście doszło tam do jakiegoś ataku strony ukraińskiej, jak mogło do niego dojść? Jak takie bazy lotnicze są chronione? Czy trudno się tam przedrzeć i dokonać właśnie takiego ataku?
No, ciężko powiedzieć, w jakim statusie jest baza dzisiaj na Krymie. Czy Rosjanie ją postawili w całkowicie wojenny tryb, czy taki jest wojenno-pokojowy, czy pokojowy, bo tutaj Rosjanie jakby na swoim terytorium uważają, że wojny nie ma, że to jest jakaś operacja specjalna, czy tam inne nazwy, więc może się okazać, że ta baza nie była w trybie wojennym, czyli nie były wszystkie siły ochronne rozmieszczone w koło bazy, więc no, do takiej bazy wbrew pozorom się dość łatwo dostaje, bo przecież do takiej bazy codziennie przyjeżdża zaopatrzenie, prowiant, paliwo, dziesiątki firm, które dostarczają różnego rodzaju towary, bo pamiętajmy, no, że tam żyje kilkaset lub no, może nawet 2 czy 3 tysiące ludzi, więc no, dla Ukraińców, którzy posługują się tym samym językiem, którzy żyją tam na Krymie od dziesięcioleci, na pewno dużo łatwiej się jest dostać na teren takiej bazy niż komukolwiek innemu. A myślę, że Ukraina dość skutecznie zmotywowała niektórych ludzi do tego, żeby im pomagali. Pamiętajmy też, że to nie jest tak, że armia rosyjska składa się tylko z Rosjan. Armia rosyjska składa się z wielu narodowości i na pewno w armii rosyjskiej służy dzisiaj część ludzi, która ma pochodzenie ukraińskie, może sympatyzować ze stroną ukraińską. Także tu jest kilka wariantów działania służb ukraińskich, ale tak jak powiedziałem, nie jest jakimś to, nie trzeba być Jamesem Bondem, żeby wejść do takiej bazy.
Panie generale, Kreml zaprzecza więc tej informacji o możliwym ukraińskim ataku, bo gdyby ją potwierdził, to pokazałby swoją słabość.
Tak, pokazałby to, co, tak jak powiedziałem, dzieje się od kilku tygodni. Wybuchy magazynów broni, składów paliwa, innych rzeczy. Kreml ciągle twierdzi, że są jakieś wypadki, no tylko, że tu czysta matematyka przeczy temu. No jeżeli przez 20 lat był jeden czy dwa wypadki, a w ciągu roku czy pół roku, przepraszam, jest 10 czy 15, no to tu już no, tylko bardzo naiwny człowiek uwierzyłby, że to jest jakiś splot nieszczęśliwych wypadków. Myślę, że tak jak powiedziałem, Ukraina wprowadziła pewne działania partyzanckie czy specjalne na terenach, które zajęli Rosjanie, bo proszę zobaczyć, że to się generalnie ogranicza do terenów, które albo w roku 14, albo teraz zajęli Rosjanie i dość skutecznie wybija Rosjanom pewne argumenty poprzez niszczenie składów, tak jak powiedziałem, amunicji, paliwa. Teraz może się okazać, że na tym lotnisku właśnie, z którego latają samoloty i bombardują Ukrainę, zniszczono skład z amunicją i samoloty przez jakiś czas nie będą mogły wykonywać zadań. Ukraina dokłada do tego kinetycznego działania, które dostaje od krajów Zachodu, na przykład HIMARSy czy haubice z Polski, dokłada właśnie te działania specjalne, które są dość skuteczne.
Panie generale, to teraz też o stanie rosyjskiego lotnictwa, bo docierają takie informacje, że rosyjskie linie lotnicze, w tym Aeroflot, rozbierają stare samoloty, aby zabezpieczyć części zamienne, ponieważ te części zamienne nie napływają do nich przez sankcje, części zamienne do samolotów. Czy ten sam problem może dotyczyć właśnie także samolotów wojskowych, że tych części właśnie Rosjanom może po prostu brakować?
Oczywiście, bo jak się okazało, w zasadzie we wszystkich nowoczesnych rodzajach techniki wojskowej rosyjskiej są elementy z Zachodu, w różny sposób przemycone, czy to kupione oficjalnie, czy mniej oficjalnie, ale one tam występują. Widać, że Rosjanie, no, napinając te muskuły, jednak mają duże braki w nowoczesnych technologiach. I tak może być, że się rozbiera starsze elementy. Słyszałem nawet o tym, że znaleziono na terenie Ukrainy pociski, których elementami były elementy scalone, kupione na AliExpress czy na jakimkolwiek innej platformie z Chin. Więc jeżeli Rosja posuwa się do takich rzeczy, to znaczy, że jest w bardzo dużym kryzysie i to też znaczy, że sankcje zachodnie mają swoje silne wpływ na rosyjską gospodarkę, a również na prowadzenie walki, no bo jeżeli Rosjanom zabraknie tych wszystkich elementów, no to zostaną im tylko najprostsze bomby i najprostsze pociski.
Tymczasem turecka firma, która produkuje drony Bayraktar, chce produkować je właśnie na terenie Ukrainy. Rosjanie zareagowali bardzo szybko i powiedzieli, że jeżeli taki zakład powstanie w Ukrainie, to zostanie poddany procesowi demilitaryzacji. Ukraińskie media nie mają wątpliwości i otwarcie twierdzą o zapowiedzi bombardowania. Rzeczywiście Rosjanie od razu będą próbowali zniszczyć ten cel?
Ja myślę, że po pierwsze ta umowa między Ukrainą a Turcją, ona gdzieś już wisiała w powietrzu. Pamiętajmy, że te drony są napędzane silnikami ukraińskimi i Ukraina swoje drony, które na początku konfliktu używała, zbudowała u siebie, czy zmontowała u siebie, więc jakiś potencjał już Ukraina ma. To jest z jednej strony. Z drugiej strony myślę, że znowu Rosja pręży muskuły, ale nie wykluczałbym tego, no bo koło tych dronów jednak narosło trochę takiej dobrej prasy, więc Rosja może pokazać, że spektakularnie zniszczy zakład, w którym te drony są montowane czy budowane. Jest to możliwe. Nie jest to jakiś ogromny problem, bo wszyscy będą wiedzieli, gdzie ten zakład jest. Rosyjskie rakiety jeszcze, już coraz mniej, mam nadzieję, ale jeszcze latają w kierunku Ukrainy, więc to jest możliwe.
Panie generale, czy pana zdaniem Amerykanie finalnie zdecydują się na przekazanie stronie ukraińskiej dronów Grey Eagle, dronów, o które Ukraina także prosi? Na razie między innymi portal Politico pisze, że Amerykanie boją się, że Rosjanie mogliby przechwycić tego drona i przejąć ich technologię. Pytanie, czy pokonają swoje obawy i czy finalnie wyślą właśnie te drony do Ukrainy.
To jest decyzja polityczna. Tak jak większość dostaw uzbrojenia do Ukrainy są decyzjami politycznymi. Tutaj jakby właściwości sprzętu czy różne inne rzeczy są mniej ważne jak pewna wola polityczna. Ciężko mi powiedzieć, jaką wolę polityczną wykaże Amerykanie. Oczywiście te obawy amerykańskie mają pewne uzasadnienie, bo kilka lat temu Iranowi udało się jednego z bardzo nowoczesnych bezpilotowych aparatów amerykańskich przechwycić i na podstawie tego swój program uruchomili. Także te obawy mają jakieś uzasadnienie, ale tak jak powiedziałem, raczej myślę, że są to obawy polityczne główną przeszkodą, czy to jest główny powód, a nie militarne.
Panie generale, ale jeżeli chodzi o samego drona Grey Eagle, co to jest za sprzęt i jak bardzo mógłby pomóc Ukrainie?
No to jest duży bezpilotowiec uzbrojony. To jest no, rzecz, którą Amerykanie używają od wielu lat, bardzo skuteczna.
Uzbrojona w nowo. Pamiętajmy też o tym, że gdyby Amerykanie zdecydowali się, to jakby są dwa obszary. Obszar, na którym na tym aparacie bezpilotowym jest optyka i sensory, to jest jedna rzecz, i uzbrojenie, również nowoczesne. Musieliby Ukrainie dostarczyć oba komponenty, ewentualnie tylko jeden, ale wtedy nie miałoby sensu tego drona dostarczać, gdyby nie dostarczono uzbrojenia. Na przykład rakiety Hellfire, które on ma, no to są bardzo skuteczne rakiety, sprawdzone i to jest najnowsza technologia, więc tutaj jest problem tak naprawdę, czy Amerykanie dostarczą. Do tego jeszcze szkolenie. To jest bardzo skomplikowany proces, ale tak jak powiedziałem, według mnie największe obawy, czy tutaj jest jednak sprawa polityczna.
To nie jest pytanie czy, tylko kiedy wyzwolimy południe Ukrainy, mówi w rozmowie z Tatianą Kolesniczenko Michajło Podolak, doradca prezydenta Ukrainy. Tę rozmowę mogą Państwo przeczytać na stronie Wirtualnej Polski. No właśnie, podbijając to pytanie, panie generale, to nie jest pytanie czy, tylko kiedy wyzwolimy południe Ukrainy. Kiedy to może się stać, to wyzwolenie południa Ukrainy przez stronę ukraińską?
No to jest taka trochę wpisująca się w tą narrację ukraińską wypowiedź, która i bardzo dobrze, że Ukraina nie odpuściła sobie terenów, które już Rosja zdobyła, ale ten czas może być bardzo długi. Może się okazać, że ci, którzy to mówią, mogą nie dożyć tego momentu. Oczywiście nie życzę im jakiejś gwałtownej śmierci, ale ten proces może być bardzo długi. Proszę zobaczyć, co się wydarzyło. Na razie wojna się jakby ustabilizowała, nie ma wielkich zdobyczy terenowych. Ani jedna, ani druga strona nie jest w stanie wywalczyć kolejnych terenów. Ukraina, żeby przeprowadzić zdecydowane kontrnatarcie, musiałaby jednak się bardzo mocno wzmocnić. Pytanie jest takie, czy ten czas upływający nie działa na niekorzyść Ukrainy, że zaczną się różnego rodzaju rozmowy polityczne i to poparcie dla Ukrainy z różnych przyczyn może nie być już takie silne. Rosjanie też przegrupują swoje siły, więc tutaj może być dużo scenariuszy. Może być tak, że Ukraina będzie odzyskiwała bardzo powoli te tereny albo w ogóle najlepszym scenariuszem dla Ukrainy byłoby, gdyby nastąpił jakiś przewrót w Rosji i zrozumienie tej sytuacji, rozmowy pokojowe i rezygnacja Rosji z tych terenów byłaby najprostszym i najlepszym rozwiązaniem, bo po pierwsze nie ginęliby ludzie i nie byłoby tylu tragedii, a po drugie Ukraina by odzyskała swoje tereny. Ale czy tak będzie, mam wielkie wątpliwości.
Panie generale, tymczasem portal Niechta podaje informację o wysokim stanie zagrożenia terrorystycznego na Krymie. Czego to może dotyczyć? Zagrożenie terrorystyczne na Krymie. Czy to jest taki element też może kolejnej rosyjskiej propagandy?
Tak, oczywiście, no bo wracamy do tego naszego pierwszego pytania. Jeżeli są wybuchy w jakimś kurorcie czy koło jakiegoś kurortu, ludzie uciekają, Rosjanie opowiadają jakąś historię o wypadkach, czy że sami coś zdetonowali. Za chwilę w innej miejscowości coś może powiedzieć, więc Rosjanie muszą tutaj grać tą narracją terrorystyczną. No i teraz znowu jacyś terroryści, nikt nie mówi, kto to jest, jacyś tam się pojawiają hipotetyczni. I to jest chyba głównym powodem tego, że Rosjanie będą używali takich argumentów, czy takich prasowych, czy medialnych zwrotów sytuacji, żeby pokazać ludziom, zobaczcie, wy tu jesteście na wakacjach, chcecie odpoczywać, a tu jacyś terroryści wam przeszkadzają. To oczywiście oderwane w kontekście od całej wojny może tak wyglądać dla ludzi, ale ktoś, kto śledzi całą sytuację, powinien się jasno domyślić, że tego nie można traktować oddzielnie od całości wojny na Ukrainie.